Drodzy widzowie, w zestawieniu najciekawszych filmów drugiej połowy roku planujemy Was zaskoczyć. Nie przypominamy Wam więc szczegółowo o kolejnych częściach Igrzysk Śmierci, Niezniszczalnych czy Hobbita, na których i tak co roku widzimy się w kinach.
We find them.
Przedstawiamy Wam natomiast sześć pozycji z różnych powodów obowiązkowych, o których pewnie jeszcze nie wiecie, a powinniście je zobaczyć.
When they're ours, we direct them at bigger targets. It takes a minnow to catch a barracuda, a barracuda to catch a shark.
ósmego sierpnia w polskich kinach pojawi się film Bardzo poszukiwany człowiek. Fani powieści szpiegowskich słusznie skojarzą tytuł z książką Johna le Carre, byłego agenta brytyjskiego M I pięć i M I sześć, który w latach sześćdziesiątych był też konsulem w Hamburgu. Właśnie w tym mieście pewnego dnia pojawia się skrajnie wyczerpany Issa Karpow, więziony i torturowany w macierzystych krajach za podejrzenia o aktywną działalność terrorystyczną. Przy pomocy działaczki na rzecz praw człowieka, Annabel Richter, rości pretensje do pokaźnej fortuny zgromadzonej w jednym z brytyjskich banków. Pochodzenie milionów euro i ich przeznaczenie próbuje rozszyfrować agent niemieckiego wywiadu Günther Bachmann, który przy okazji poszukuje powiązania z ważniejszą postacią światowego terroryzmu, do której Issa ma go doprowadzić. Niestety Bardzo poszukiwany człowiek to ostatni film, w którym główną rolę zagrał Philip Seymour Hoffman. Wygląda jednak na to, że to taki, który właściwie podsumuje jego aktorską karierę, bo to po prostu dobre, sensacyjne kino.
To make the world a safer place. Isn't that enough?
Choć zdjęcia do Boyhood trwały tylko trzydzieści dziewięć dni, prace nad przedsięwzięciem zajęły łącznie jedenaście lat. Stało się tak dlatego, że Richard Linklater wymarzył sobie film, w którym na przestrzeni lat aktorzy naturalnie dojrzewają wraz ze swoimi postaciami. Rok w rok zbierał więc ekipę na planie, aby dograć kolejne elementy tego nietypowego projektu. W lapidarnym ujęciu Boyhood to historia dorastania Masona od piątego do osiemnastego roku życia. Reżyser przy tym nie podaje widzowi tradycyjnej budowy fabularnej z akcentowaniem najistotniejszych momentów i nagłymi zwrotami akcji. Mimo to po seansie zapamiętacie wszystko, na co w innych filmach nie zwraca się uwagi, czyli w tym przypadku zwyczajny życiowy zbiór wydarzeń składających się w uderzająco autentyczny całokształt. Podobnie jak w innych filmach Linklatera, widz momentalnie łapie więź z filmowymi postaciami. Rola ojca przypadła hołubionemu przez reżysera Ethanowi Hawke'owi, matką Masona została natomiast Patricia Arquette. Wraz z Masonem, również jako aktor, dorastał Ellar Coltrane. Film w kinach pojawi się tuż przed końcem szkolnego lata. Jest zupełnie ciemno. Nie wiecie, gdzie jesteście i od kiedy tam jesteście. Nagle podłoga zaczyna skrzypieć i gwałtownie ruszacie do góry. Po zatrzymaniu otwierają się kraty, nad którymi w przerażającej jasności stoi kilkadziesiąt zupełnie nieznanych ci osób.
Day one, Greenie. Rise and shine.
Tak zaczyna się historia Thomasa, który razem z sześćdziesięcioma innymi nastolatkami zostaje uwięziony w tajemniczym labiryncie. Kiedy grupę ogarnia zwątpienie, że z tej beznadziejnej sytuacji zdołają wyjść cali, pojawia się dziewczyna, której wiedza pozwoli postawić pierwszy krok do upragnionej wolności. Wielu rzeczy można było się obawiać przy powstawaniu tego filmu, na czele z niezadowoleniem autora książki. James Dashner był jednak zachwycony ostatecznym kształtem filmu oraz grą młodych aktorów, z których odtwórcę głównej roli już ogłosił gwiazdą. Nie musicie się też obawiać braku znanego nazwiska na reżyserskim stołku. Wes Ball w tej roli w pełnym metrażu debiutuje, ale jako specjalista od efektów wizualnych, w nomen omen debiutantach, udowodnił, że i z tym zadaniem może sobie poradzić. Furtka do wykazania się jest więc dla twórców Więźnia Labiryntu szeroko otwarta, czego, jak się przekonacie, nie mogą powiedzieć o swojej sytuacji filmowi bohaterowie.
As y'all know, my wife, Amy Elliott Dunn, disappeared three days ago.
David Fincher wyreżyserował, a inny uznany już reżyser zagrał główną rolę. Tym drugim jest oczywiście Ben Affleck, który odłożył reżyserię swojego nowego filmu, żeby popracować z Fincherem. Zaginiona dziewczyna to ekranizacja bestsellerowej powieści Gillian Flynn, która zajęła się też napisaniem scenariusza do filmu. I zdrowo się przy tym napracowała, bo z tego pisania powstało zupełnie inne zakończenie, żeby, jak twierdzi sama autorka, czytelnicy książki też mogli być zaskoczeni i nikt nie zdradził przedwcześnie filmowego finału. Fabuła oczywiście umożliwia kreatywne działania, bo jak na dobry thriller przystało, ktoś znika bez śladu i nie wiadomo z czyjego powodu. Po utracie pracy i przeprowadzce do rodzinnej miejscowości ze stanu Missouri, Nick otwiera bar, ale mimo że interes kwitnie, jego małżeństwo dosięga kryzys. W przededniu rocznicy ślubu Amy znika, a podejrzenia spadają na jej męża. Nick ma niewiele czasu na oczyszczenie się z zarzutów i odnalezienie żony. Jak zakończy się ta sprawa? Rozwiązanie już dziesiątego października.
I did not kill my wife.
We must confront the reality that nothing in our solar system can help us.
W listopadzie czeka nas film ze znakiem jakości Christophera Nolana, który wyprodukował, wyreżyserował i wraz z bratem napisał scenariusz do Interstellar.
We're not meant to save the world. We're meant to leave it. I've got kids, Professor.
Obok tego bodaj najpopularniejszego filmowego twórcy ostatnich lat, w roli głównej zobaczymy natomiast najpopularniejszego aktora ostatniego roku, Matthew McConaughey, któremu przypadła rola uratowania ludzkości.
Go out there and save them.
Jako doświadczony inżynier wraz z grupą równie doświadczonych kosmonautów w obliczu powolnej i nieuniknionej zagłady Ziemi ma ruszyć w wyprawę kosmiczną, aby znaleźć inne miejsce do życia.
The world doesn't need more engineers. We didn't run out of planes and television sets. We ran out of food.
Umożliwia im to odkryty tunel czasoprzestrzenny, dzięki któremu ograniczenia wymiarów do międzygwiezdnego podróżowania znikają.
We must reach far beyond our own lifespans.
Istnieją obawy, że przy niezbadanych jak dotąd możliwościach takich wypraw zniknie też możliwość powrotu. Brzmi może sztampowo, ale Nolan niejednokrotnie udowadniał, że potrafi ze skomplikowanego scenariusza wykroić spójną historię, jak w Incepcji czy Memento, a z ogranej historii wykroić bardziej skomplikowany scenariusz, jak choćby w trylogii Mrocznego Rycerza.
We must confront the reality of interstellar travel. Murph, I love you.
Czy i na najnowszym filmie z automatu ogłoszonym tegorocznym hitem nie powinie mu się noga, przekonamy się już w listopadzie.
I'm coming back.
I promised my crew a long time ago I'd keep them alive.
I was afraid you were dead. Where's the rest of third platoon?
We're it.
Prawdopodobnie najpóźniej w listopadzie, a prawdopodobnie znalazło się tu tylko dlatego, że polska premiera nie została jeszcze oficjalnie zapowiedziana, w kinach będziecie mogli zobaczyć najnowsze dzieło Davida Ayera z Bradem Pittem w roli głównej. Reżyser i scenarzysta takich filmów jak Dzień Próby czy Bogowie ulicy, jak nikt inny obecnie w Hollywood potrafi utrzymać uwagę widza autentycznymi dialogami i braterską wręcz interakcją między postaciami, mimo prowadzenia akcji często w bardzo ograniczonej przestrzeni. Fury porzuca chwilowo motyw policjantów z problemami, a dokładniej zamienia ich na żołnierzy z problemami. Cofamy się do czasów końca drugiej wojny światowej, kiedy to grupa amerykańskich czołgistów, dowodzona przez postać o wiele mówiącym pseudonimie War Daddy, wyrusza w odważną misję. Obsadzony w tej roli Brad Pitt już raz sobie z taką misją świetnie poradził w Bękartach wojny, a chodzi oczywiście o zabijanie nazistów.
Ideals are peaceful. History is violent. Scared too.
Tym razem pomogą mu w tym między innymi Shia LaBeouf, Michael Peña czy Logan Lerman. Znając Davida Ayera, bez ofiar w ludziach się nie obejdzie. Zobaczcie, dlaczego warto być tego świadkiem.
Best job I ever had. Best job I ever had.
It's five against three hundred.
We never run before. Why are we gonna run now?
We're still in this fight! Still in this fight! Now!